Dziś pogadamy o niszy. Na pewno hasło to już dobrze znasz, bo jest ono dosłownie wszędzie, ale jeżeli nie wiesz, o co chodzi z niszami, to tak najprościej mówiąc, w biznesie chodzi o to, żeby znaleźć konkretne potrzeby klientów. No i nisza to jest właśnie często ten taki jakiś wąski rynek i budowanie silnej pozycji na rynku poprzez właśnie skupienie się na tych konkretnych potrzebach. Tu chodzi głównie o to, żeby znaleźć jakiś obszar, który nie jest jeszcze do końca zaopiekowany, czyli nie chodzi o to, że nie ma żadnych produktów w takiej kategorii albo żadnych usług w takiej kategorii jeszcze, ale jakiś taki obszar, gdzie już być może są produkty lub usługi, ale jest tam jeszcze przestrzeń, jest tam jeszcze miejsce, żeby wejść z czymś nowym. Jeszcze tych klientów jest bardzo dużo, jest dużo zainteresowanych, potencjalnych klientów i cały czas można w ten obszar wejść ze swoją ofertą. No i wiadomo, dzięki temu dużo zarobić, no bo jeżeli jest potrzeba, będzie oferta, to będą też pieniądze. I żeby podać Ci jakiś przykład niszy, to wyobraź sobie, że jakaś firma marketingowa robi szkolenia z mediów społecznościowych, takie typowe dla seniorów, by oni mogli również działać online, by również mogli zarabiać, nie wiem, stawać się influencerami, tworzyć swoje marki osobiste i tak dalej, i tak dalej. I jest to zdecydowanie usługa niszowa, bo raczej szkolenia social mediów są kierowane do młodych, do studentów, do ludzi powiedzmy koło trzydziestki, do trzydziestki. A tutaj coś zupełnie innego, takie szkolenia dla seniorów, to by była bardzo wąska grupa. Myślę, że w dzisiejszych czasach znalazłyby by się zainteresowane osoby, no i zdecydowanie można by to było nazwać taką niszą. Uderzamy do osób, które są specyficzną grupą, nie ma dla nich dużo produktów w tej kategorii, no i mamy większą szansę na to, żeby mieć taki jakby monopol na to wszystko. Kiedyś taką niszą było na przykład tworzenie żywności wegetariańskiej i takich wege odpowiedników mięsnych potraw, jak na przykład wege sery, wege parówki, wege pizza. To jest temat mi bardzo bliski, bo kiedy ja zaczynałam być wege, miałam wtedy trzynaście lat, to nie było co jeść. Naprawdę, wegetarianie nie mieli co jeść, ja jadłam ciągle ziemniaki i surówki. A później ktoś zobaczył w tym niszę, zaczął tworzyć takie produkty. Wiadomo, że teraz to już nie jest taka nisza, bo jest tego wszędzie dużo. Ale te kilka lat temu to były naprawdę bardzo niszowe produkty. Taką niszą może być na przykład fitness, ale tylko dla kobiet w ciąży. No bo jest to konkretna grupa odbiorców? No jest. Są to konkretne wymagania i potrzeby? No są. Więc jakby tutaj wszystko się zgadza. To byłoby zdecydowanie niszowe, bo skierowane do konkretnej grupy, z konkretnymi potrzebami, z konkretnymi wymaganiami. Jest tutaj wszystko tak clear.
Na pewno też niszą byłyby produkty edukacyjne skierowane do młodych matek, które są na urlopie macierzyńskim i mają szansę, mają też ten czas, żeby się czegoś nauczyć, żeby rozwinąć skrzydła, być może już nie wracać na etat, tylko przeszkolić się i otworzyć coś swojego. To by mogły być właśnie jakieś kurs, kursy, szkolenia i tak dalej. Właśnie dla takich kobiet to też by było niszowe. Czyli nisza to jest takie podejście skierowane na docieraniu do wąsko zdefiniowanej grupy odbiorców, która ma specyficzne potrzeby lub em, zainteresowania. To, że to jest wąska grupa odbiorców, to nie oznacza, że to ma być bardzo mała grupa odbiorców. No bo jeżeli będzie zbyt mała, no to też my nie sprzedamy tego, co mamy do sprzedaży, ale chodzi o to, że to ma być tutaj taki konkret. No i zmierzam do tego, że większość specjalistów od Instagrama na różnych, różnych szkoleniach czy webinarach powie Ci, że musisz znaleźć swoją niszę, jeżeli chcesz zarabiać. Musisz znaleźć swoją niszę, jeżeli chcesz zdobywać klientów i tak dalej, i tak dalej. Tylko że hasło musisz mieć swoją niszę stało się tak popularne i jest tak nadużywane, że mam wrażenie, że większość osób w ogóle nie bardzo wie, o czym mówi, mówiąc o tej niszy. Ale jakby tak, to jest prawda, że nisza to fajna sprawa i dużo może ułatwić, no bo przecież wiadomo, jeżeli chcemy zarabiać pieniądze, to powinniśmy tworzyć usługi, produkty jak najbardziej unikatowe, a nie takie oklepane, które już inni stworzyli i milion osób przed nami wpadło na ten sam pomysł, więc pod tym względem nisza jest fajna, jest pomocna. Ale ja Ci powiem coś, co, co całkowicie przeczy temu wszystkiemu, co mówią specjaliści od Instagramów, ale to jest podejście, którego ja jestem w stu procentach pewna. Już niejednokrotnie widziałam, przekonałam się o tym, że to podejście ma sens. Bardziej sens niż takie ślepe szukanie na siłę niszy. Bo właśnie większość ludzi bardzo dużo energii ładuje w to, że usłyszeli, że nisza jest potrzebna, więc oni tygodniami, często latami szukają tej niszy i za nic się nie mogą zabrać. Ja Ci powiem, że Ty wcale nie potrzebujesz niszy. Ty nie potrzebujesz niszy, Ty potrzebujesz odnaleźć siebie. Zapamiętaj to zdanie, bo być może ono Ci em, bardzo pomoże, kiedy będziesz akurat szukać pomysłu na biznes dla siebie lub na przykład, jeżeli Ty teraz działasz w biznesie albo już masz kilka biznesów na swoim koncie i nie jesteś z, z żadnego zadowolony, zadowolona, nie masz wrażenia, żeby jakikolwiek z nich Ci wyszedł, to posłuchaj tego i zapamiętaj, że nie potrzebujesz niszy, potrzebujesz odnaleźć siebie. Bo to szukanie niszy bardzo często polega na takim na siłę szukaniu pomysłu na zarobek. To jest takie skupianie się na tym, by znaleźć sposób, miejsce lub obszar, w którym ja mogę zarobić kasę i głównie to mnie interesuje. To jest dla mnie najważniejsze. Chcę zrobić biznes, więc szukam obszaru, gdzie tą kasę znajdę, gdzie tą kasę mogę zarobić. I wiadomo, niby tu chodzi o odkrycie potrzeb ludzi i tak dalej, i tak dalej, ale to wszystko jest robione z taką intencją znalezienia pomysłu na pieniądze. Dlatego większość osób, większość osób, które chcą tworzyć swój własny biznes, ciągle chodzi na szkolenia do specjalistów od Instagrama, ciągle szukają tej niszy, a i tak im to nie wychodzi, i tak tej niszy nie mogą znaleźć. A nawet jak im się wydaje, że znaleźli, to i tak później wychodzi, że nie bardzo to wyszło tak, jak chcieli i nie udaje im się tych pieniędzy zarobić i nie ma klientów, nie ma zainteresowanych potencjalnych klientów i niby jest niszowy temat, a wszyscy mają to głęboko w poważaniu. Dlaczego? Dlatego, że ludzie doskonale takie rzeczy wyczuwają. Ludzie nie są do końca tego świadomi, ale jeżeli ktoś na siłę szuka pomysłu na pieniądze, to energia tego jest tak bardzo wyczuwalna, że ludzie i tak za tym nie pójdą. Ludzie i tak tego nie kupią. Ludzie i tak nie będą chcieli być twoim klientem, nawet jeżeli to jest niszowe, teoretycznie niszowe. Dlatego takie szukanie niszy na siłę nie ma najmniejszego sensu. Ale możesz zrobić coś innego. Bo jeżeli ty przestaniesz tak na siłę szukać niszy, tylko zaczniesz szukać siebie, to uuu, naprawdę tutaj mogą zadziać się wielkie cuda. Na czym polega to szukanie siebie? Już Ci tłumaczę. Szukanie siebie to jest szukanie obszaru, w którym ja naprawdę czuję się doskonale. To szukanie obszaru, szukanie rzeczy, które ja naprawdę lubię robić. To szukanie zadań, które dają mi niesamowitą satysfakcję. To odnalezienie tego, co ja jestem w stanie dać od siebie ludziom i też posiadanie takiej pewności w sobie, że to, co ja chcę innym dać, to jest dobre, to jest potrzebne. To jest odnalezienie siebie, to jest mm, zdobycie takiej pewności siebie, ponieważ odnajdujesz siebie w obszarze, w którym ty czujesz się po prostu dobry, dobra jako specjalistka, jako specjalista. Um, podam Ci taki przykład z życia wzięty. Jakiś czas temu chodziła mi po głowie, chodził mi po głowie pewien produkt skierowany właśnie do kobiet na macierzyńskim, by mogły w okresie macierzyńskiego rozwijać się biznesowo. To coś na podstawie tego, co na początku mówiłam. To jest niesamowicie niszowa oferta, coś niesamowicie potrzebnego, bo wiem, że to jest potrzebne, bo często rozmawiam z ludźmi, ale fajny pomysł, no tak, ale czy to jest coś wewnętrznie zgodne ze mną i coś, w czym ja mogłabym czuć się mega pewnie? No i po większych namysłach stwierdziłam, że nie, bo to byłby raczej produkt robiony stricte dla produktu, w sensie produkt robiony dlatego, że jest niszowy i ma potencjał, więc ja bym mogła w to wejść i wejść to czysto dla pieniędzy, bo jakby macierzyństwo to nie jest moje klimaty, to nie są moje klimaty. Ja też nie znam zbyt wiele kobiet, które mają dzieci. Moje koleżanki, większość moich koleżanek nie ma dzieci.
Dlatego to by było coś stricte, nie coś, co mnie jara niesamowicie, tylko coś stricte dla pieniędzy. Więc ja porzuciłam ten temat, bo wiem, fajny pomysł, niszowy pomysł, ale chyba nie dla mnie, więc to porzuciłam i wiesz, co się wydarzyło? Chwilę później odnalazłam siebie, czyli wpadłam na pomysł, na pomysł stworzenia aplikacji Spiri. To aplikacja, która będzie miała różne takie funkcje mindfulness, ale głównie, no powiedzmy, będą tam nagrania medytacji. I to jest coś, co mnie niesamowicie jara. Czuję się w tym biznesie bardzo pewna, w sensie w tym produkcie. Czuję się mega pewna, wiem, że zrobię dobrą robotę i wiem, że dam z siebie wszystko i wiem, że to jest to. Czyli tak jak widzisz, pomysł jeden niszowy, drugi mniej niszowy, ale ten drugi to jest to odnalezienie siebie, coś, co wiem, że mi wyjdzie o wiele, o wiele lepiej. Odnalezienie, odnalezienie siebie to jest naprawdę magia i to dopiero prowadzi do fajnego biznesu, fajnych zarobków, bo tu wszystko jest takie, jak powinno być. Po prostu, jak już odnajdziesz siebie, to wiesz, co chcesz robić, wiesz, co jesteś w stanie dostarczyć ludziom. Czyli odnalezienie siebie polega na tym, że nie, że ja na siłę szukam niszy i sposobu na znalezienie pieniędzy, tylko odnajduję siebie, odnajduję w sobie coś, co ja naprawdę jestem w stanie dać ludziom. I w co ja naprawdę wierzę, że jest dobre, że jest fajne, że jestem w stanie jakąś, jakąś moją wiedzą, jakimś moim obszarem wiedzy podzielić się z ludźmi. To jest odnalezienie mm, siebie. I jeżeli ty odnajdziesz siebie i coś, co prawdziwie cię kręci, to nie będzie miało znaczenia, nie będzie miała znaczenia konkurencja na przykład. Nie będzie to dla ciebie miało znaczenia, jak dużo ludzi już to robi, jak dużo już jest produktów w tej kategorii, jak dużo jest usług w tej kategorii. Jeżeli w danym obszarze będzie już nawet bardzo zapełniony rynek, to uwierz mi, wiem co mówię, zawsze znajdzie się miejsce dla, dla osoby, która ma jakąś misję w tym, ma pasję, chce realnie pomagać ludziom, chce realnie zmieniać ludzie, ludziom życie i jara się tym, co robi. Czyli nawet jeżeli jest duża konkurencja, jeżeli ty wejdziesz w to z taką energią, że to jest w stu procentach twoje, to znajdzie się tam dla ciebie miejsce. Bardziej niż wejście w niszę, gdzie jeszcze nie ma konkurencji, ale ty tego nie czujesz, uwierz mi. I co do moich pomysłów biznesowych w ogóle, no to ta platforma dla kobiet na macierzyńskim to jest bardziej niszowy temat niż aplikacja. To jest bardziej niszowe. I pewnie jakbym poszła do e, jakichś coachów biznesowych, to wielu z nich po- mogłoby mi powiedzieć, nie no, idź, idź w ten pomysł biznesowy z tą platformą, bo tam jest lepsza nisza. I tam jest mniejsza konkurencja i tak dalej. Mm, ale nie, ja w to nie poszłam, bo Wiem, że i tak tworzenie aplikacji będzie lepsze dla mnie, przyniesie mi lepsze efekty niż produkt niszowy, bo ja po prostu bardziej czuję to drugie. Więc ty też, słuchaj, szukaj siebie. Szukaj tego, w czym będziesz dobry, w czym będziesz dobra. Może już wiesz, w czym jesteś dobra. Jeżeli tak, to idealnie. To nie bój się podążać w tym kierunku. Tak jak już mówiłam, najczęściej może być taką przeszkodą konkurencja, że boję się iść w tym kierunku, chociaż to mnie niesamowicie jara, ale boję się w to wejść, bo przecież jest tam konkurencja. Jeżeli to cię naprawdę jara, dasz w to całe swoje serce, pasję, będziesz szukać tych swoich wyróżników i pokażesz naprawdę miłość do tego obszaru, to ta konkurencja nie powinna cię interesować, bo dla ciebie tak znajdzie się tam miejsce. Więc to w przypadku, jeżeli wiesz, co jest takim twoim odnalezieniem siebie, ale jeżeli e, nie wiesz, to po prostu szukaj siebie. Próbuj różnych rzeczy, czytaj różne książki, chodź na różne szkolenia, zapisuj się na różne webinary, na przeróżniaste tematy. Każdy jest w stanie znaleźć coś, co go niesamowicie kręci. Jeżeli jeszcze tego nie masz, to szukaj. Szukaj, zapisz się, nie wiem, na lekcję tańca, zapisz się na lekcję angielskiego, pójdź na jakiś webinar, o którym wcześniej byś nie pomyślała w ogóle, że możesz w nim uczestniczyć. Po prostu próbuj, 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 próbuj rzeczy, do których cię ciągnie. Po prostu jeżeli tylko czujesz, że cokolwiek cię ciągnie, próbuj. I w końcu być może znajdziesz coś szybciej lub później, coś, co sprawi, że poczujesz te motyle w brzuchu i poczujesz, że to jest to, w czym chcesz się rozwijać i być może po, to będzie coś, w czym ty chcesz się rozwijać, ale też być może poczujesz, że możesz w stanie, możesz, jesteś w stanie <laughs> pomóc innym się rozwijać jako specjalista w tym obszarze. Do tego to wszystko prowadzi. Więc nie szukaj na siłę niszy, szukaj siebie. Szukaj tego, co cię może kręcić i idź w to, co cię będzie kręcić. To jest zupełnie inna energetyka w biznesie, a energetyka w biznesie jest bardzo ważna. Wiesz, na świecie, na Instagramie znajdziesz po prostu setki tysięcy marek osobistych. I można się zastanawiać, co różni te marki osobiste, które cały czas stoją w miejscu i im nie idzie, od tych specjalistów, od tych marek osobistych, które są uwielbiane przez ludzi. To jest właśnie ta energetyka, to jest jaranie się. Wiele marek osobistych wchodzi w coś z poczucia takiego, że tutaj mogę zarobić pieniądze i to się nie uda. Nie. Oczywiście pieniądze są bardzo ważne, bardzo, ale niech to idzie z głębi serca, z takiej prawdziwej pasji i czegoś, czego ty możesz być w stu procentach pewny, pewna, że to jest takie twoje. Um, ale serio, skoro czujesz do jakiegoś tematu chemię, to warto w to wejść. I może też być tak, że coś cię kręci od bardzo dawna, czyli masz jakiś obszar, do którego czujesz motylki w brzuchu. I coś cię kręci, ale ty unikasz wejścia w tego, bo się właśnie boisz tej konkurencji, czy boisz się tego, co sobie ludzie pomyślą. Na przykład masz tak, że kręci cię astrologia, a ty się boisz wejść ze swoją ofertą jako astrolog, boisz się wejść w ten obszar, No bo konkurencja, bo przecież już tyle jest takich osób. No ale właśnie nie. Jeżeli to Cię jara, to tak jak mówiłam, miejsce się dla Ciebie znajdzie. Jeżeli czujesz do czegoś chemię, to idź w to. To będzie lepsze niż na siłę pomysł niszowy, który po pierwsze będzie dla Ciebie umęczeniem, a po drugie dla ludzi też nie będzie to przyjemne w odbiorze. Także przesłanie z tego odcinka jest: nie szukaj niszy, przestań, porzuć to, bo ja też jak prowadziłam konsultacje z przedsiębiorcami, to po prostu dziesiątki ludzi do mnie przychodziło na konsultacje i cały czas, że ja muszę znaleźć niszę, ja chcę znaleźć niszę, bo wszyscy mówią o niszy. Nie szukaj niszy, znajdź to, co siedzi w tobie. Odnajdź siebie w tym wszystkim, okej? Niezmiennie poszukanie siebie zapraszam Cię do naszego Online Marketing Club, czyli do platformy ze szkoleniami o marketingu, o biznesie, o rozwoju osobistym. Dostęp do Online Marketing Club kosztuje kilkadziesiąt złotych miesięcznie, tyle co wyjście na kawę, na ciastko, na deser, na miasto, więc to jest bardzo niewielka inwestycja finansowa w swój rozwój, a masz tam już kilkaset godzin szkoleń. To są przeogromne szkolenia, bardzo dużo tematów z różnych obszarów i to jest właśnie idealne, żeby szukać siebie. Pooglądać różne szkolenia, może dzięki temu wpadniesz też na jakiś fajny pomysł i będziesz mógł, mogła siebie sprawdzić. Pamiętaj, że na hasło podcast u nas w Online Marketing Club masz dwadzieścia procent zniżki na zawsze. Czyli jak do nas dołączysz, to wyjdzie Ci zamiast osiemdziesięciu dziewięciu złotych wyjdzie Ci siedemdziesiąt jeden złotych, czyli jeszcze mniej. I ta cena będzie z Tobą tak długo, jak będziesz naszym subskrybentem albo naszą subskrybentką. Także pamiętaj, wpisz hasło podcast, link do platformy masz w opisie pod tym podcastem. I pamiętaj to, co Ci powiedziałam o tej niszy. Wierzę, że to Ci pomoże. Dziękuję bardzo za dzisiaj i do usłyszenia już niedługo.